Underwear is overrated, man.
Hej, cześć, witajcie, ja jestem Michał, to jest kolejny odcineczek z G T A San Andreas i lecimy do przodu. W poprzednim odcinku chciałem zacząć misję u Rydera, więc sobie ją rozpoczniemy teraz, bo już między dwunastą a dwudziestą. No to niestety plan na odcinek nam się troszeczkę zepsuł. Albo w sumie on mówi, że między dwunastą a dwudziestą. Mm, więc może prześpimy się w grze. Myślę, że to nie jest głupi pomysł. Myślę, zapisać dwa razy. Myślę, że zapiszemy sobie tutaj grę. Tak jest. Między dwunastą. No to jeszcze raz to tutaj. Mamy jedenastą. Może jeszcze zapisać grę. Myślę, że to nie jest głupi pomysł. No i myślę, że możemy iść na misję. A tak swoją drogą, co, co tam u was? Ciekawe, czy w ogóle ktoś <laughs> ogląda te filmy. O Boże, lekkie załamanie. Dobra, nieważne. Będę się cieszyć chwilą. Najście. Ciekawa nazwa.
Damn.
Co on tam kopie?
What you doing? Digging graves?
<laughs> Może.
Damn, where the fuck I put it, man?
Uuu.
Put what, nigga?
Man, the fucking water. Need a little something before I go deal with things.
What things, fool?
Do rzeczy.
My homie L B, he told me about this army motherfucker who got all the guns we need. Not that old school Emmett bullshit neither.
I'm down. Let's roll.
Yeah, you always down, homie. Apart from when you ain't around here.
Nigga, fuck you.
Damn! Man, you want some of this?
Nah, man, I'm cool on that. Where we going?
Prawidłowo.
This tilt overlooking East Beach.
Prawidłowo.
Better yet, we better wait until it's dark. Catch the motherfucker while he in bed.
Yeah, I'm feeling that.
Yeah, yeah, that's it. That's it. Come on, nigga, what you waiting for?
Let it go.
Look!
Mhm. No, ciekawe się zapowiada.
Get in, fool.
Okej, full. Jedziemy.
What the hell's going on out there?
Zaparkuj furgonetkę obok domu i zabierz broń, zanim rozpocznie się dzień.
Nighttime comes and the whole town gets crazy.
Uuu.
Forthright M C broadcast.
Okej.
Where is this old motherfucker? When the hell is he?
Relax, man. We ain't there yet.
Yeah, right, Carl. You always right. That's my homie, Mister Right.
Shut up.
You can't stop me.
Przestań marudzić, Ryder.
Who can't?
Whatever.
My scope all y'all. And I got my invisibility cloak on. Forthright M C here, showing you what hip-hop is all really about on Playback F M.
When I was five oh, I realized there was a road at the end. I would win lots of pots of gold. Never took a break, never made a mistake. Took time to create, cause there's money to make. To be a billionaire takes hard work for years. Some nights I shed a tears while I said a prayers. Been through hard times, even worked part-time in a key food store.
Wybaczcie, że Tak się uciszyłem, ale sami chcę sobie posłuchać tej muzyki.
Dimes, I was short of a quarter, taking the next man's orders, breaking my back for shaft for headquarters. On my manpower for four bucks an hour. We took our time and wrote rhymes in the shower. Shoes is tough cause the road gets rough, but I'm a rock cause the posse stuff.
No dobra, jesteśmy na miejscu.
On the streets, just chest weak.
Zobaczymy,
Let's storm the place.
Hold up.
co nas czeka.
Let's creep in, grab the guns, and bounce out.
Yeah, yeah, I got it ninja style. Right. Come out, you old bastard.
Shut up!
He can't stop me, you buster Carl. Okay, fool, in you go. I'll keep watch.
Może tak lepiej. Muszę zachować się cicho. Hmm. Naciśnij lewą gałkę, żeby przykucnąć i po cichu skradać się do domu. Jeżeli narobisz zbyt dużo hałasu, obudzisz mieszkańców domu. Pilnuj, żeby pasek hałasu nie sięgnął maksimum. Okej, no to się skradamy. Po cichu, po cichu, po cichu. Dobra. Mamy pierwszą tą. Zróbmy to profesjonalnie. Uuu, widzę, że trochę hałasu narobiłem. Okej.
Keep it coming, C J.
No i lecimy dalej. Okej, okay, tutaj zobaczymy jak. Okej. Okej, widzę, że tu tylko jedna jest. No, weź to. Chodźmy powoli. Powolutku. Dziwnie tą skrzynię złapałem, trzeba przyznać. Jakbym jedną ręką to trzymał. No ale dobra. Nie zwracajmy na to uwagi. Lecimy do przodu. Okej, mamy to.
What I tell y'all? He making a killing.
Mhm. Okej. Tu jest jakieś wejście? Nie. Okej. To po cichu. Bez problemu będzie. No, C J. Dobra, wziął. Uj, uj, oj, oj, trzeba dosyć... Trzeba być dosyć cicho. Myślę, że damy radę. Chodźmy, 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 chodźmy. Dobra. Mamy to.
You a natural housebreaker, homie.
Tak jest. Hmm, znajdź kolejną skrzynię albo wróć do domu. Nie, ja myślę, że zrobimy to.
Tu nic nie ma. Tu coś jest. Trzeba po cichu być. Trzeba być cicho, cicho, cicho. No i zobaczmy. Ujujujoj. Dobra, dobra. Okej. Chodźmy po cichu. Znaczy, chodźmy powoli. W sumie to ja chodzę. Dobra. Myślę, że dam radę. Mamy jeszcze cztery minuty. Okej. Powolutku. Bez pośpiechu. No i gitara.
There's plenty more in there, homie.
O, jeszcze jedna jest. Okej, to myślę, że dam radę. Chodźmy tylko... Ojojoj, widzę, że jak po barierce przejadę ręką, czy tam postacią, nie wiem jak to nazwać. Okej, chodźmy zatem tutaj. Nie obudźmy go tylko. Tu są dwie, okej, mamy trzy minuty. Trochę słabo. Zobaczymy, jak to pójdzie. Okej. Myślę, że zdążymy bez problemu. No i mi się wydaje, że ta misja będzie trochę długa, więc myślę, że zrobimy... Chociaż zobaczymy, jak to z czasem, bo jak odcinek zacząłem mniej więcej tak o piętnastej. A więc będzie trzeba pilnować czasu, bo z moją nagrywarką jest tak, że jak dłużej nagram, to później film mi się nie chce renderować. W sensie nie chce mi się zmontować tak, w sensie, żeby zmienił format.
Take 'em for everything you can get.
No dobra, no dobra. Chodźmy zatem tutaj. Jak to Ryder mawia, Ninja Style. No, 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 no. Tutaj, tutaj, Carl, tutaj, tutaj, tutaj. Idziesz tutaj. No, C J. C J. Wziąłeś to, czy nie? Okej, wziął. Myślałem, że coś się zepsuło. Byłbym na pewno nieszczęśliwy z tego powodu, żeby tę misję powtarzać. Okej, okej. Idźmy powoli. Mamy dwie minuty. No myślę, że wyprzedzimy czas. Będziemy szybsi. Będę szybszy w sumie. Trochę się gubię w tym całym moim gadaniu. Okej, czy to jest wszystko? Tak, wszystko, okej. Zajebiście nam poszło.
A.
P E doesn't stand for public electricity or physical education, y'all.
Wróć bezpiecznie do kryjówki. No i super.
Although a lot of you West Coast cats could use a little exercise. That was Public Enemy with a song that's close.
Misja bez problemu zrobiona.
All right, now we straight. L B got a storage garage down in Seville Boulevard family turf we could use.
I'm on it. Seriously, Ryder, man, you gotta give up them sticks.
What? Man, I give up the water if you give up being a buster.
Hold it right there, homie.
Buster?
Forget it.
Forget you, fool.
One day, you gonna wish you hadn't pissed me off.
Uuu.
Did I hear something? Sound like the buster complaining again.
Man, this is childish.
And I ain't talking to you no more, fool.
Years ago. But I'm gonna tell you the real.
Mm, to prawda.
This one going out to all the ladies at the Starfish Casino waiting for Forthright M C to come flow, you know.
O, tutaj trzeba... Okej. Że nie musiałem się starać, żeby zaparkować to jakoś.
You see, I told you. Simple.
Yeah, that was a real breeze.
Say, C J, you gotta get it in your head that this is everyday shit, homie.
Okej, ciekawe. Mhm. Czyli jakaś tam nowa aktywność poboczna. Nawet zapomniałem, że było coś takiego w tej grze. No ale dobra.
Okay, look, I'm tired. I'll see you later.
All right, Holmes, just think about what I said.
Hmm.
Having fun now, homie?
Mogę go zastrzelić? <laughs> Nie no, coś tu się zepsuło. Dobra, nie, nieistotne.
America's a cold place, baby.
Mm, dobra, gdzie mogę zajechać? Zobaczymy, jak to z czasem. W sumie mógłbym zajechać do garażu naszego, w sensie do naszej chałupy. Wziąć sobie tego lowridera i zrobić wyścig. Ostatnio Cezar zaprosił
Put that on the G?
na wyścig. Warto byłoby skorzystać z tej oferty. Oho, już znowu jakieś strzelaniny, problemy i tak dalej. I to mało obchodzi teraz. I chodźmy na wyścig.
Mhm.
Hey, you papa, get back here.
Jeszcze zaznaczę sobie na mapie, gdzie chcę jechać. Czyli tutaj. No i jedźmy. Wyścig lowriderów to będzie ciekawa rzecz. Myślę, że też sporo kasy zarobimy na tym. Choć kto wie. No tam jacyś bolasi się kręcili. Ale ja w żaden konflikt nie będę się wdawać. Wdawał. Oj, samochód zniszczony. Trochę. Na pewno będę chciał troszeczkę ostrożniej jeździć tymi lowriderami. Tym lowriderem w sumie. I jesteśmy na miejscu w sumie. Okej.
Hey, C J, you made it.
Wysoka stawka lowridery.
What's the business?
Hey, Carl.
Hey, baby.
Nice ride, man. That's no carucha. You sure you want to risk that, baby?
Yeah, I'm sure. How much they talking about?
It's hard cash, your pink slip in the pot.
Uuu.
Con zafo. Then you pull up and race. The first past the post wins. Con chota sin chota.
Okay, for sure. I'm down.
Hey, watch out, C J. These boys don't like to lose, eh?
Yeah, well, me either.
Follow me to the race, dude.
No właśnie. Ja też nie lubię przegrywać Cezar.
Need another helping hand to swing on. I stand alone, still you gotta bring on your Batman and Robin Cagney and Lacey.
No to jedźmy za nim.
What's your problem?
Starsky and Hutch, but they still can't face me. And if I may make this one thing here clear, that's for you not to come near. Period.
Hey, keep up, Holmes.
Jadę, jadę, spokojnie.
And I can slice and dice and Fisher Price M C that thought it was nice.
Not far now, eh?
That band stuff to see a scratch your record like flakes of dandruff. And the mic I rap,
Już nawet widzę miejsce na start.
Come on, Carl, follow us.
sign a genuine top rules in eighty-nine.
Dobra, zobaczymy, co z tego będzie. Pamiętam, że na tym wyścigu strasznie się wszyscy pchali i ten... Bo takie, było takie zamieszanie. Tutaj potrafi A I właśnie zgłupieć, tak samo jak widzieliście. Jedźmy, jedźmy, jedźmy. Nie przegrajmy. Albo w sumie przegram. Dobra, zobaczymy. Jedźmy, jedźmy.
Take two of the man with soul that you probably know. Deadly Scarface, the Mike Cosby Show. Don't attack rappers, will make everyone hush.
I się obijam na tym wyścigu.
They step to me, but can't stop the bum rush. I make material rich and imperial. The unique technique I speak is all original. You like to sag, drag, gag, same old, same old.
The pocket's got a brand new bag. So put the mic down, boy, you can't work it. Do the whack lyrics is bound to short circuit. So toss the source, of course, to the boss. No remorse, I
Trochę głupio będzie, jak przegram ten wyścig, ale raczej przegram.
cordial, then put you through torture. You move on, my son, so I torture, just like the Guardian. I was a rhyme from the road to do with the smooth way that I'm partying. Competition
Whatever.
No jak się pchają, no.
a waste of taste, cause ain't no sugar here. So come near if you dare, you booger bear. You start hallucinating like magic. The rap gets tragic, you can't won't have it. Cause you tried to juice me when you're bluffing. Slow the pace, so I had to start rushing. So pick a B C J, cause your history.
No trochę słabo, że przegram ten wyścig, bo jestem na ostatnim miejscu.
We ain't noodle. The tour cast is spelling the crowd just like voodoo. I'm the man you can't hold back. And all competition is here to
No właśnie, chyba przegrałem, bo tu pamiętam, że była meta. No co tu poradzić, jak ci frajerzy się pchają i nie potrafią grać uczciwie.
Car's a piece of crap.
No właśnie. Misja nieudana.
Like
Word to your mama. This is Playback F M. Yeah, Los Santos police just want to wreck and flex.
Ciekawe, czy będzie checkpoint.
All due respects to everybody out there fighting the power, especially all of y'all with the superpower.
No raczej nie, no dobra, no to...
I'm going to be late.
Trochę słabo, że to zepsułem. Zobaczymy, ile mamy czasu. Mamy... Okej, jeszcze mamy trochę czasu. Może zróbmy jeszcze raz ten wyścig, spróbujmy go zrobić. Cięcia nie będę robić, no bo po co?
One, two. Microphone checker, one, two.
Jak jeszcze mamy trochę czasu. No ale widzę, jak trzeba już jeździć.
Microphone checker, one, two.
Tam naprawdę trzeba szybko ich wyprzedzić.
Microphone checker, one, two. Tell you what I'm gonna do. On and on and on is how the beat goes. So sell the British walkers and cut the afros and dance till the feeling is gone in your toes.
Abym po drodze samochodu nie zniszczył, bo będzie trochę głupio.
I wear shorts in the summer, Timberlands when it snows. Sometimes I like to chill, sometimes I like to mingle, sometimes I get the fever for the flavor of a single.
Jedźmy, nie marnujmy czasu.
Sexy young Slimmy, but not too young though. That's because Jimmy might end up on death row. Now this here jam is like a special kind of song. It's not too short, but then again it's not too long. I brought somebody with me, someone you might know. He's about to wreck your body from the tip of your toe all the way up until your last hair follicle.
No trochę słabo, że ten wóz rozwaliłem.
Hey, it's me, the diabolical.
No ale dobra, mówi się trudno.
Yes, yes, it's time for me to fall into a funky beat to make you have a falling like jump. Make you move your rump on the floor and like punk. Come on, don't be a chump. I see four and maybe five. Live party people, but the rest are not survive. They had a cardiac arrest. Now rock a little funk is something I do daily and make you like if I was out an alien.
Już prawie jesteśmy na miejscu. Teraz rozpoczniemy misję ponownie.
People just love it when the biz starts to play.
Dobra, zobaczymy.
Hey, C J, you made it.
Ta, ta, ta. Pomińmy to i jedźmy przed siebie.
Standing on the corner, calling cuties on the portable.
No, trochę ten samochód zniszczyłem, więc boję się, że go mogę znowu rozwalić.
Me and Master Ace. Miz. Now who is it, Ace? It's me and the Biz.
Hey, keep up, Holmes.
Myślę, że wygramy ten wyścig i po prostu skończymy odcinek. No bo...
Not far now, eh?
I thought it out.
Bo no. Jak jeszcze raz to przegram, to...
Come on, Carl, follow us.
Naprawdę nie wiem, co ze sobą zrobię.
Excuse me, brother. Can you?
Ja gram kolejny.
Nah, but if you want, I can kick a funky rhyme. All I need is a groove that's smooth like a harp.
Jedźmy, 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 jedźmy.
I'm ready to talk enough sh like Al Sharpton. I take the stage and engage in a page. My name is Masta Ace and twenty-two is the age.
Może jakoś wyprzedzimy.
Me and sexy Cindy. Around the block like if I was in the
Okej, jedźmy, jedźmy. Najlepiej to się uciszyć i po prostu się skupić na tym, co się dzieje.
My life. Should I just kick rap and settle down with kids and a wife and get a regular job and work a nine to five?
Jedźmy ostrożnie i w nic nie przywalmy.
Out the biz, and it's great to be alive. I'm making crazy hits.
Bo jak przywalę, to się zdenerwuję.
A winner never quits. So those of you who diss me in the past, I haven't fit.
Mamy drugie miejsce, to jest całkiem nieźle. Już nawet widzę naszego przeciwnika.
But I just sit back and kick my feet up on the table, cause I'm able to rock a crowd without a cable or a Cuban link.
Dawaj, Carl, dawaj, Carl. C J, C J, C J. Mamy to.
So I still produce Def Jams like my name was Ricky Rubin. M A S T E R.
No i wygridujemy typa, gridujemy.
This ain't store bought hip hop from a jar. And it's sure Stephanie Mills playing Thorpe in The Wiz.
Nie, no nie wierzę, nie wierzę, że ten...
It's me, Biz.
That's the jam, man.
Nie, no nie wierzę, nie, nie wierzę.
You ain't need no peanut butter. Masta Ace will make you a sandwich and knock you right off your block. That's right. Playback F M, y'all.
Jak mogłem to przegrać? Nie mam pojęcia. Dobra, słuchajcie.
Yo, it's me and the
Będę musiał zrobić kolejną próbę. Próbę numer dwa.
Radio, T V, and even the press.
No cóż. Nie udało nam się. Dobra, słuchajcie. Ja myślę, że najlepiej będzie pojechać do Payne Spraya. Wóz jeszcze raz zrobić. Albo nie wiem, zobaczymy. Najlepiej to jeśli grę spauzuję. Ja wam serdecznie dziękuję za oglądanie tego najgorszego odcinka, jakiego mógłbym zrobić. I widzimy się zaraz w próbie numer trzy czy cztery.